Witajcie. Oferta numer sto dwadzieścia cztery Dodge Durango w wersji G T. Oczywiście z napędem na cztery koła. Silnik trzy sześć. Przebieg sto siedem tysięcy kilometrów. Rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Uszkodzenia powierzchowne, poszycie drzwi, można powiedzieć, że standardowe uszkodzenia. Reszta samochodu w całości. Bardzo ładny czarny kolor. Szyberdach, grzane fotele, kierownica, czujniki cofania, kamera. Wersja siedmioosobowa. Samochód jest dostępny do oglądnięcia już u nas na placu. Wstępnie można sobie przejrzeć, tak jak wspomniałem, numer sto dwadzieścia cztery na naszej liście BESTIMPORT. Zapraszam serdecznie.